Yo. Wstajemy wcześnie, zanim światło się zapali, zanim miasto się obudzi. My już dawno w grze. N N W. Nawet niedziela walczymy, bo ziemia nie śpi. My też nie. Ziemia pod butem, kurz na rękach. Tu nie ma bajek, tylko ciężka praca i męka. Ale to nasz świat, nasza plansza, nasz level. Każdy hektar to historia, każdy plon to medal. Słońce w oczy, pot jak sól. Nie z luksusu, z dumy, bo tak tu się żyje. Bo jak ktoś mówi, że to łatwe, niech spróbuje. Tu się sieje sercem, a zbiera po burzy bej. Nawet niedziela, walczymy dalej, bo rolnik nie zna słowa stań. Tu każdy dzień to wiara w ziemię, w to, że dobro wraca plonem, snem. Nie potrzebuję złota, mam pola i wiatr. Traktor to mój bolid, gleba to mój szlak. Widzisz kurz? To znak, że żyję. Tu każdy błąd kosztuje, ale daje siłę, kiedy inni chillują. My gramy o stawkę, nie w klubie, tylko z naturą w układce. Bo jak walka, to do końca, bez wymówki. N M W, nawet w niedzielę, bez przerwy. Nawet niedziela, walczymy dalej, bo rolnik nie zna słowa stań. To nasz dom, nasza ziemia, nasza scena. Tu się rodzi siła, której nikt nie zmienia. To nawet niedziela, walczymy dalej, bo rolnik nie zna słowa stań. To nasz dom, nasza ziemia, nasza scena. Tu się rodzi siła, której nikt nie zmienia. Kiedy wschodzi słońce, wiem, że to znak, że życie z pola znowu daje nam szans. Nie potrzebuję lajków, mam ludzi i wieś, bo prawdziwa wartość to to, co zrobisz dziś. Nawet niedziela, walczymy dalej, bo rolnik nie zna słowa stań. Tu każdy dzień to wiara w ziemię, w to, że dobro aca plonem, snem. Yo, tu polska wieś. Nie luksus, nie fame, tylko serce, pot i plon. N N W, nawet niedziela walczymy i w tym jest nasza moc.